Anka gotuje. Gotuj i ty.
Witajcie! Dzisiaj prosty i szybki sposób na przygotowanie świątecznego deseru. Wystarczą dwa płaty ciasta francuskiego i słoiczek nutelli. Każdy płat ciasta zginam na pół i przecinam w miejscu zgięcia. W ten sposób otrzymuję cztery równe części. Jedną odkładam na bok, nie będzie mi potrzebna. Pozostałe płaty ciasta równo jeden na drugim układam na sobie. Teraz mogę wyciąć kształt trójkąta. Pierwszy trójkąt ciasta smaruję nutellą i równiutko przykrywam drugim trójkątem. I znowu warstwa nutelli. Na wierzch trzeci trójkąt ciasta i możemy zająć się gałązkami naszej choinki. Nacinam trójkąt z dwóch stron symetrycznie, nie docinając jednak do końca. Po środku zostaje taki nienaruszony pas ciasta, przypominający pień drzewka. Moje gałązki mają około jednego centymetra szerokości. Teraz każdą gałązkę wywijam tyle razy, na ile pozwala mi jej długość. Czubek choinki nacinam w kształt gwiazdki, natomiast z odłożonego kawałka ciasta dorabiam, dorabiam pieniek u dołu choinki, a robię go w ten sposób, że wycinam taki dłuższy pasek ciasta, smaruję go do połowy nutellą i zaginam oraz przylepiam u dołu choinki. No i nacinam go wzdłuż. Moją choinkę piekę w dwustu stopniach około piętnastu minut. I gotowe, moi drodzy. Piękny, efektowny i bardzo smaczny deser. Na pewno będzie pięknie wyglądał na świątecznym stole. Ja Was zapraszam na mój blog anka gotuje kropka p l. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was mocno i życzę smacznego.